Witajcie! Dzisiaj Wam opowiem o katastrofie, jaka się wydarzyła w związku z tymi hiszpańskimi znaczkami. Ale od początku. Zobaczcie, sobie tutaj posortowałem znaczki. Oddalimy się, żebyście zobaczyli ilość tego. To jest połowa znaczków hiszpańskich, jakie mam. Drugą połowę już posortowałem. I na czym polega ta katastrofa? Katastrofa polega na tym, że te znaczki dostałem w klaserze, pięknie poukładane, w seriach. I w związku z tym, że wszystko byłoby pięknie, ładnie, po, po prostu sobie postawił ten klaser na, na półce i byłoby wszystko w porządku. Ale problem polegał na tym, że te znaczki brzydko pachniały. Miały bardzo brzydki zapach. I w związku z tym postanowiłem niektóre z nich wykąpać. Te, które nie miały kleju albo były kasowane. Wybrałem te, które można wykąpać, które nie stracą na, na wartości po kąpieli. No to była większość znaczków. I wszystkie znaczki przez to wrzuciłem do, do talerza jednego wielkiego, głębokiego i wykąpałem wszystkie, które można było wrzucić. I co się stało? Potem standardowo zacząłem segregować. I to co się okazało? Okazało się, że hiszpańskie znaczki nawet z jednej serii różnią się między sobą. Nie są identyczne i to powoduje, że bardzo ciężko, nie mając katalogu czy nie znając znaczków hiszpańskich, bardzo ciężko jest je przypisać do serii. Nie mają roku wydania, nie mają autora, który zrobił daną, dany znaczek. No niestety, był duży, ogromny problem z tym. W tej chwili, nie wiem, posortowałem tak na wyczucie. Na wyczucie posortowałem. No jak widzicie, tutaj mamy taką dużą kupkę znaczków. Widzimy od razu po kupce, które znaczki są najpopularniejsze. Tutaj ta kupka mi się już przewróciła, bo jest ogromna. Tutaj też widzicie, te znaczki są najpopularniejsze. Mam ich najwięcej.
A kolejny problem, kolejna katastrofa, jak ja to mówię, jest taka, że te znaczki sprężynują. Zwróćcie uwagę tutaj, zwróćcie uwagę tam. One po prostu nie leżą płasko. I to powoduje, że stosiki się przewracają. I to powoduje, że nie widać tego znaczka, jak go położycie. Zobaczcie tu. Jaka sprężyna. No niestety jest z tym problem. Nie spotkałem się jeszcze z innymi znaczkami z innego kraju, które by tak sprężynowały. Sądzę, że to jest problem, polega na tym, że one mają taki lakier. Takim lak-, jakiś lakier jest specjalny używany. Bo zwróćcie uwagę, że może tu pokażę. Te sprężynują i mają, są takie błyszczące, a te nie sprężynują i nie są błyszczące. Może jakiś po prostu lakier oni kładą. Jeśli ktoś z Was wie, dlaczego tak znaczki hiszpańskie sprężynują, to napiszcie w komentarzu. No i mam po prostu teraz problem, bo są naprawdę bardzo podobne do siebie te znaczki. O, tutaj Wam pokażę. Tutaj te znaczki. No, po prostu patrzyłem, czy jest pod-, czy jest jakieś podobieństwo. I je wybierałem, ale powiem Wam tutaj, żeby tą kubkę, o tą kubkę ustawić, to patrzyłem tylko na, teraz łap mi tu ostrość, patrzyłem na to, czy mają taki napis Espania z takim ślaczkiem. Ale tych znaczków jest, zobaczcie, bardzo dużo. I one nie do końca są, mi się, tak mi się wydaje, z jednej serii. Te ślaczki są różne. No nie wiem, no po prostu nie wiem. Jest duży, ogromny problem. Teraz będę musiał, teraz będę musiał przeglądać katalogi i dorównywać. Na razie włożę jak leci. To, co wiem, to dodam do serii. A to, co nie wiem, to będzie luzem. I z czasem będę to segregował. Co jeszcze Wam mogę pokazać? Mogę Wam jeszcze pokazać, co, co mnie cieszy, co mnie cieszy w ogóle z tej kolekcji. To, to to, że tu są bardzo stare hiszpańskie znaczki. Zobaczcie. Przypatrzcie się. Ja Wam zaraz je pokażę w całej okazałości. Na razie taki zbiorczy ogląd. Lubię takie znaczki. O, ten piękny jest. O, ten zielony, cięty.
No dobrze, no to taki problem jest ze znaczkami hiszpańskimi, więc jeśli chcecie zbierać, kolekcjonować znaczki hiszpańskie, to pilnujcie, <laughs> pilnujcie serii, po prostu pilnujcie serii. Nie mieszajcie tych znaczków, nie, nie pozwólcie, aby... O, tu mogę przełożyć. Nie pozwólcie, aby serie Wam się pomieszały, bo potem na wyczucie będzie Wam to ciężko z powrotem złączyć w serię. A Wy zbieracie znaczki hiszpańskie? Macie jakieś doświadczenia z tym związane? Może coś mi podpowiecie przy tych znaczkach? Coś warto wiedzieć? Może jakieś ułatwienie szukania serii, nie mając katalogu? Napiszcie w komentarzu, proszę, jestem bardzo ciekawy. Obiecałem Wam pokazać te najstarsze znaczki w przybliżeniu, więc teraz spełniam tą obietnicę. Zobaczmy. Na początku Wam pokażę znaczki, które mam, można powiedzieć, w serii. Może nie jest to pełna seria, ale jest przynajmniej dwa znaczki z danej serii. No to najpierw te takie serie lub niepełne serie sobie obejrzymy. Tutaj mam dosyć długą serię. Podoba mi się ten żółty znaczek, taki mało czytelny. Teraz już nie produkują takich znaczków właśnie żółtych czy pomarańczowych, które są słabo czytelne, ale kiedyś były takie znaczki. No i to jest też fajny, fajny egzem-, fajne egzemplarze, fajne walory do zbierania. No, ten żółty <laughs> najbardziej mi się podoba. No a teraz znaczki, które mam pojedyncze. Nie mam przynajmniej dwóch z serii. Te pierwsze dwa no po prostu cudowne są. Bardzo stare, jeszcze nie sprawdzałem w katalogach, z których lat są te znaczki, ale na pewno sprzed tysiąc dziewięćsetnego roku na pewno któreś tu będą. Tutaj mi się wydaje tysiąc dziewięćset osiemnasty ten zielony. O, tak one wyglądają.